I wreszcie deszcz w Radomiu. Chyba największy w tym roku. Nie było jakichś gwałtownych zjawisk atmosferycznych, niemniej troszkę wiało. No i już widać efekty na ścieżce. To bodajże jesion pensylwański. E, tutaj sadzono szybko rosnące drzewa, dosyć pośpiesznie i niedbale, klony jesionolistne i jesiony pensylwańskie. No i mamy efekty generalnie. Ten e, drzewostan tutaj jest bardzo mało zróżnicowany. Jeszcze pada deszcz. Idę w kierunku e, miejsca, gdzie zawsze po takich deszczach e, wypływa na wierzch e, strumień, który tu niegdyś płynął, bo jakbyśmy się cofnęli jakieś dwieście lat temu, to oczywiście tutaj byśmy mieli łąkę w foliwarku mariackie i szumzący strumyk. Jak on się nazywał? Nie wiem. Później nazwano go strumieniem południowym po włączeniu do miasta części e, miejsca nad Sadkówką, a Sadkówka wtedy uzyskała nazwę Potoku Północnego, ale to już chyba były lata siedemdziesiąte, e, może sześćdziesiąte dwudziestego wieku. E, jak to wcześniej tutaj wyglądało? No tak jak mówiłem, łąka, pewnie gdzieniegdzie tutaj, e, tam były stawy przed nami, e, tam gdzie teraz mamy szpital miejski w Radomiu, stawy radnego miejskiego Łodygowskiego. No i z pewnością tam były i kurki wodne, było masę płazów, no i pewnie tutaj te płazy też skakały wśród trawy. Pewnie tutaj rosły też mm, storczyki. Tak sobie przynajmniej lubię jaskry, firletki poszarpane w maju, a więc to wszystko kwitło. Bardzo ładnie było kolorowo. A teraz mamy park. No spróbujemy dojść. Jeszcze cały czas pada deszcz. Nie wziąłem dzisiaj. Dzisiaj w Radomiu było trzydzieści sześć stopni, przynajmniej na lotnisku, w okolicach lotniska. W centrum pewnie tak, taki sam był upał, a pewnie na parkingach dochodziło do czterdziestu stopni. Natomiast później przyszedł deszcz, ale nie gwałtowny, łagodnie. W Radomiu zazwyczaj są to łagodne zjawiska atmosferyczne. Tu nam już wcześniej zaczęła się żółcić lipa.
No zaczyna się ten okres suchy, bo właściwie w parkach miejskich, w naszych parkach miejskich w Radomiu okresem, okres można po pory roku to już trudno o porach roku mówić. No w tej chwili to możemy mówić o tym, że oj, bardzo nam się ten jesion prze, przechylił. Chyba coraz bardziej. Myślę, że kiedyś po prostu zobaczymy tutaj wykrot. On się, to są płytkie korzenie i on po prostu, a woda zniknęła. Miałem taką nadzieję, że pokażę Wam a, na wierzchu potok, który zawsze po takich deszczach po prostu wyłazi, potok, strumień wyłazi na wierzch. No ale tu dobrze działa kanalizacja miejska, która pewnie jest teraz przepełniona po tych opadach. O, nawet śladu nie ma. A widziałem z okna, że no, samochody tutaj miały problem z przejazdem. No ale mówię, o, następne. Jeszcze gdzieś grzmi na obrzeżach Radomia. W samym Radomiu, no mówię, nie było gwałtownie. Było też, ale deszcz pada już godzinę, także jest fajnie. Mm, troszkę uzupełniło te niedobory wody, które były. Mam nadzieję, że zostaną zachowane, gdzieś tam zmagazynowane. No i powoli na te e, kolejne gorące dni e, ta woda zostanie wykorzystana przez roślinność. Bo inaczej to będzie czekać nas tutaj w parku przynajmniej pustynia.